Cześć, witam Cię w dwudziestym drugim odcinku mojego podcastu. Tu Chemia z pasją Kinga Kordier. Dzisiaj na początek pytanie, co ma wspólnego blondynka z nadtlenkiem? Oczywiście nie mam tu na myśli naturalnej blondynki. Wiesz zapewne, że nadtlenek wodoru jest używany przez fryzjerów. Jest on składnikiem farb rozjaśniających włosy. Także zagadka rozwiązana. Co to takiego nadtlenki? Nadtlenki są to związki chemiczne, które zawierają grupę nadtlenkową, tak zwany mostek tlenowy. Co to takiego? Są to dwa atomy tlenu, które są połączone wiązaniem kowalencyjnym. Hmm. Jakim? Kowalencyjnym spolaryzowanym czy kowalencyjnym niespolaryzowanym? Otóż różnica elektroujemności pomiędzy dwoma atomami tlenu wynosi zero. Także oczywiste, że będzie to wiązanie kowalencyjne niespolaryzowane. Przykłady nadtlenków? Wspomniany wcześniej nadtlenek wodoru, czyli H dwa O dwa, jest on zbudowany z cząsteczek. Z kolei nadtlenek sodu N A dwa O dwa i nadtlenek baru B A O dwa to nadtlenki, które zbudowane są z kationów metalu i anionów nadtlenkowych O dwa dwa minus. Co jest istotne przy nadtlenkach dla Ciebie? Zapamiętaj, stopień utlenienia tlenu w nadtlenkach wynosi minus jeden. A jaki wzór będzie miał nadtlenek potasu? K dwa O dwa. Nadtlenek wapnia C A O dwa. Podsumowując, nadtlenki to związki chemiczne, które zawierają tak zwany mostek tlenowy. Pamiętaj, to jest istotne, stopień utlenienia tlenu w nadtlenkach wynosi minus jeden. Z czym kojarzyć nadtlenki? <laughs> Z fryzjerem i na przykład z wodą utlenioną, bo przecież trzyprocentowy roztwór H dwa O dwa nadtlenku wodoru to oczywiście znana nam woda utleniona, którą wykorzystujemy do odkażania ran. Dziękuję za odsłuchanie tego krótkiego podcastu i zapraszam Cię na kolejne.